Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości przygotował i złożył marszałkowi Sejmu projekt ustawy poszerzający jawność oświadczeń majątkowych najważniejszych osób w państwie oraz żądający ujawnienia wysokości zarobków osób zatrudnionych w spółkach Skarbu Państwa, w tym spółkach medialnych oraz w spółkach komunalnych. Jeśli chodzi o najważniejsze osoby w państwie, wymagamy tymi przepisami, aby osoby najważniejsze w państwie ujawniły źródła swoich dochodów zarówno krajowych, jak i zagranicznych w przeciągu ostatnich 10 lat, żeby ujawniły także darowizny, jakie otrzymały, tudzież jakie przekazały w ciągu ostatnich właśnie 10 lat. W przypadku spółek Skarbu Państwa, w tym spółek medialnych oraz spółek komunalnych, przepisy, które są zawarte w tej ustawie, zobowiązują pracowników tych spółek do przedstawienia informacji na temat ich dochodów, na temat ich zarobków, jeżeli te zarobki przekraczają czterokrotność miesięcznego przeciętnego wynagrodzenia lub 48-krotność wynagrodzenia rocznego, czyli liczonego w skali całego roku. Jest to działanie naszym zdaniem niezwykle ważne, niezwykle istotne, szczególnie w tym czasie, kiedy pułkownik Sienkiewicz zdecydował o postawienie w stan likwidacji spółek medialnych, a więc Telewizji Polskiej, Polskiego Radia i Polskiej Agencji Prasowej. To są działania nielegalne. Chcę Państwu powiedzieć, że prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień przez pułkownika Sienkiewicza podczas procesu wymiany zarządów spółek medialnych. Przypomnę, że ten proces dokonywał się na zasadzie wejścia silnych ludzi do spółek Skarbu Państwa. Sam byłem świadkiem tego, że o godzinie 3 w nocy do Polskiej Agencji Prasowej weszła firma ochroniarska, czyli tak oto zapowiedź Donalda Tuska z kampanii wyborczej, że silni ludzie wejdą i wyprowadzą dotychczasowych właśnie szefów instytucji tak się oto materializowała w nocy z 22 na 23 grudnia. Są to działania nielegalne, są to działania siłowe, są to działania, które w praworządnym państwie nie powinny mieć miejsca. W związku z tym Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości protestuje przeciwko takim działaniom. A jeszcze raz wracam do projektu ustawy. W ten sposób poszerzamy zakres wiedzy obywateli co do wysokości wynagrodzeń przedstawicieli, pracowników spółek Skarbu Państwa, w tym spółek medialnych. Chcę jeszcze bardzo mocno podkreślić, że wysokie zarobki w spółkach medialnych nie są czymś nowym. Przypomnę przykład Tomasza Lisa, głównego propagandysty Donalda Tuska, który w ciągu kilku lat zarobił ponad 20 milionów złotych, przygotowując, realizując program, w którym śpiewano 100 lat Donaldowi Tuskowi. A więc ograniczamy w ten sposób patologię, z jakimi niewątpliwie mamy do czynienia, i poprzez właśnie jawność oświadczeń majątkowych wprowadzamy nowe standardy. Oczywiście usiłujemy to zrobić, bo jaka będzie reakcja koalicji 13 grudnia, o tym przekonamy się na posiedzeniu Sejmu. Niemniej taki projekt ustawy został przygotowany i złożony do marszałka Sejmu. O szczegółach tego projektu powie pan minister Janusz Kowalski, który ten projekt przygotowywał.
Szanowni Państwo, 28 października 2002 roku Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości złożył bardzo ważny projekt ustawy, który został prawie jednogłośnie przyjęty przez Sejm, wprowadzający jawność oświadczeń majątkowych samorządowców. Wtedy 13 posłów Platformy Obywatelskiej, w tym sam Donald Tusk, głosowali wstrzymująco przy tym projekcie, ale pokazane było w 2002 roku, że kwestia jawności wynagrodzeń i jawności oświadczeń majątkowych samorządowców może łączyć. Dlatego dzisiaj Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości, nawiązując do tych doświadczeń, składa bardzo ważny, transparentny, rewolucyjny projekt ustawy, która po pierwsze wprowadza pełną jawność majątku wszystkich członków zarządu spółek z udziałem jednostek samorządu terytorialnego, a więc na przykład w Warszawie, w Lublinie, w Gdańsku czy Poznaniu, jak i z udziałem Skarbu Państwa. Pełną jawnością oświadczeń majątkowych będą również objęte osoby, które łączy jakikolwiek stosunek prawny ze spółkami z udziałem jednostek samorządu terytorialnego i Skarbu Państwa, które w rozliczeniu miesięcznym zarabiają powyżej czterokrotności przeciętnego wynagrodzenia, w rozliczeniu rocznym ponad 48-krotność. Pełna jawność majątków menadżerów spółek Skarbu Państwa i spółek jednostek samorządu terytorialnego. Wprowadzamy również obowiązek dla wszystkich, którzy wypełniają oświadczenia majątkowe, aby czynić to komputerowo, żeby nie było żadnej wątpliwości, co kto wpisał do oświadczenia majątkowego. Wprowadzamy, i to jest autorski pomysł pana Mariusza Błaszczaka, bardzo ważny antykorupcyjny przepis, obowiązek ujawniania przysporzeń majątkowych i darowizn. Chcemy wiedzieć, czy jakikolwiek polityk przepisywał majątek na swoje dzieci, czy na kogoś innego, jakie miał przysporzenia majątkowe, czy również menadżerowie spółek Skarbu Państwa, czy menadżerowie spółek jednostek samorządu terytorialnego. Wprowadzamy również kwestie dotyczące pożyczek. Tutaj uszczegóławiamy, żeby nie było żadnej wątpliwości, jeżeli na przykład poseł czy menadżer otrzyma jakąś pożyczkę, chcemy wiedzieć, na jakich zasadach, jakie jest oprocentowanie i od kogo. To była też kwestia wielokrotnie podnoszona przez media. I bardzo ważny przepis wynikający z dyskusji, z braku odpowiedzi na pytanie pana premiera Donalda Tuska, który, co zresztą wskazałem, nie odpowiedział na to pytanie. Wprowadzamy obowiązek, aby prezydent Polski, marszałek Sejmu, Senatu, prezes Rady Ministrów, wszyscy ministrowie, sekretarze stanu i w rządzie, i w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, obejmując swoją funkcję, ujawniali źródła dochodów z ostatnich 10 lat, i krajowych, i zagranicznych. Nie może być bowiem tak, aby opinia publiczna nie wiedziała, z czego osoby, które wcześniej były w biznesie, utrzymywały się. Chcemy pełnej tutaj jawności, ujawnienia wszystkich PIT-ów. Przykład oczywiście premiera Donalda Tuska jest doskonały, dlatego że w roku 2013, składając za ten rok ostatnie swoje oświadczenie majątkowe, miał majątek w wysokości około miliona złotych, 100 tysięcy złotych. Dziś w oświadczeniu majątkowym po zarobieniu co najmniej 8,5 miliona złotych, jak wskazuje źródło demagog.org, jego majątek to jest 1 300 000 złotych. Chcemy wiedzieć, ile zarobił Donald Tusk, chcemy wiedzieć, ile zarobił marszałek Sejmu, pan Szymon Hołownia. Pełna jawność. Dlaczego? Ponieważ jest mnóstwo publikacji w przestrzeni publicznej o tych politykach, którzy dostawali różne pieniądze od dziwnych fundacji, od różnych firm. Polacy mają oczekiwać pełnej jawności majątkowej polityków. Ufamy, że ta ustawa Czyste Ręce, ustawa Czyste Ręce, dlatego że mamy również czyste intencje, nie mamy nic do ukrycia, o pełnej jawności majątkowej menadżerów, członków zarządu wszystkich spółek, wszystkich polityków zostanie przyjęta jeszcze na najbliższym posiedzeniu Sejmu. Mówimy Platformie Obywatelskiej i Koalicji, sprawdzam, chcemy pełnej jawności majątkowej, tak jak w 2002 roku Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości, wtedy to świętej pamięci pan poseł Przemysław Gosiewski prowadził tę ustawę. Nawiązujemy do naszych rozwiązań. Zawsze Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości składał ustawy, które poprawiały kwestie antykorupcyjne i ufamy, że ta ustawa ponadpolitycznie zostanie przyjęta i będzie pełna jawność majątkowa i polityków, i wszystkich menadżerów we wszystkich spółkach, i Skarbu Państwa, i jednostkach samorządu terytorialnego.
Panie ministrze, czyli rozumiemy, że wzburzyły panów wysokie zarobki 1,5 miliona w pół roku pracowników TVP, czy też wzburzyły panów nagrody w NBP? Czy to też jest powód tego projektu ustawy?
Powodem jest to, że spółki Skarbu Państwa zostały postawione w stan likwidacji. W podtekście jest twierdzenie, że mamy do czynienia z problemami finansowymi, a jednocześnie utrzymywane są bardzo wysokie stawki wynagrodzeń w mediach publicznych, bo przypomnę jeszcze raz przykład Tomasza Lisa sprzed kilku lat. W ciągu kilku lat ponad 20 milionów złotych zarobił, przygotowując program w telewizji publicznej, w którym to programie śpiewano 100 lat Donaldowi Tuskowi. A więc te wysokie wynagrodzenia to jest standard utrzymujący się od wielu lat. Rzeczywiście dość takich sytuacji. Uważamy, że opinia publiczna powinna dokładnie wiedzieć, ile zarabiają pracownicy spółek publicznych. Nie tylko spółek Skarbu Państwa, w tym medialnych, ale także spółek komunalnych, czyli spółek samorządu terytorialnego.
A bank centralny też?
Z tego, co słyszymy, w spółkach komunalnych również mamy do czynienia z kominami płacowymi. Jesteśmy o tym przekonani, że każdy powinien mieć możliwość dostępu do informacji w sytuacji, w której pracownicy tych spółek zarabiają powyżej czterokrotności przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia.
A czy NBP też będzie podlegać pod tę ustawę?
My jesteśmy otwarci na wszelkiego rodzaju zmiany. Ufamy, że w czasie prac legislacyjnych nad propozycją pełnej jawności oświadczeń majątkowej całej sfery publicznej, całej domeny publicznej wprowadzimy dobre rozwiązania. Jeżeli pojawią się dobre pomysły, jesteśmy absolutnie na to otwarci. Pokazujemy, że mamy czyste ręce i czyste intencje i apelujemy do innych ugrupowań, ponieważ ten projekt ustawy dla jasności był już gotowy kilka tygodni temu, o czym apelowałem z mównicy sejmowej do premiera Donalda Tuska, aby jak najszybciej był procedowany ich projekt ustawy dotyczący jawności majątkowej, ale z jakichś powodów nie jest procedowany, dlatego zgłaszamy ten projekt po to, żeby była pełna jawność majątków i polityków, i menadżerów, i ufamy, że tak jak w roku 2002 ta kwestia połączy wszystkich polityków. Jesteśmy otwarci na naprawdę jak najbardziej transparentne pomysły i zachęcamy również dziennikarzy i Polaków do włączania się, bo być może jeszcze można te kwestie uszczegółowić.
Proszę bardzo, jesteśmy otwarci.
Jesteśmy absolutnie na to otwarci. Te kwestie się wielokrotnie pojawiały również w Państwa publikacjach, artykułach. Często nie mogliście Państwo odczytać tych bazgrołów. Moje na przykład pismo też nie jest doskonałe, dlatego wypełniam je komputerowo i dlatego wprowadzamy ustawowy obowiązek komputerowego wypełniania oświadczeń. Tak samo jest kwestia pożyczek, ale nowość wynikająca oczywiście z dyskusji dotyczących relacji związanych z reżimem Władimira Putina. Ta dyskusja jest w całej Unii Europejskiej o jawność majątków tych polityków, którzy współpracowali z ośrodkami zagranicznymi i w tym sensie chcemy wprowadzić nowy standard, naprawdę chyba europejski standard numer 1 w ogóle w Polsce byłby taki wprowadzony, pełna jawność oświadczeń majątkowych z ostatnich 10 lat osób, które po raz pierwszy obejmują takie funkcje, bo jeżeli składały oświadczenie majątkowe, no to oczywiście te oświadczenia z poprzednich lat są jawne. Zachęcamy wszystkich do poparcia naszego projektu Czyste ręce, czyste intencje i do jak najbardziej transparentnego.
Panie pośle, dlaczego nie złożyliście tego projektu przez 8 lat, jak wy rządziliście?
No to jest pytanie, dlaczego Platforma Obywatelska nie złożyła, dlaczego inne.
Nie, no pan złożył, pytam pana, no pan składał taki projekt.
Panie, my wielokrotnie apelowaliśmy o to, żeby takie projekty składać.
No ale dlaczego pan tego nie złożył?
Złożyliśmy bardzo dużo projektów związanych z...
Nie, ale dlaczego takiego nie złożył pan? A nie dlatego, że rządziliście, że
Pani redaktor.
Czy pani redaktor uważa, że ten projekt jest zły?
było Prawo i Sprawiedliwość? Ja się zastanawiam, dlaczego go nie było przez 8 lat.
No to dobrze, no to możemy historyczne debaty tutaj prowadzić, ale to jest projekt.
Nie, ale to nie jest historyczna debata.
Czy pani
Ale nie ma pan poczucia hipokryzji, że rządziliście i takiego projektu nie było, a teraz nie rządzicie i go składacie?
uważa pani, że ten projekt jest właściwy, czy nie?
Jeszcze nie przeczytaliśmy, panie pośle, nie
Pani redaktor,
No to proszę zapoznać się, kiedy marszałek Sejmu
możemy ocenić. Poza
Jeżeli zakładam, że pan uważa, że on jest właściwy, to pytam, dlaczego nie złożyliście przez 8 lat, kiedy to wy rządziliście i kiedy to wasi ludzie chociaż ciągle są w spółkach Skarbu Państwa.
opublikuje, to proszę się z nim zapoznać. Obniżyliśmy, na przykład obniżyliśmy wynagrodzenia w spółkach Skarbu Państwa
Ale mówimy o jawności, panie ministrze.
TVP to podwyższyliśmy.
i na przykład jeżeli chodzi o wynagrodzenia prezesa Orlenu, one są niższe niż były za czasów rządów koalicji PO-PSL. Tak jak mówi pan minister Kowalski, to osiągnięciem naszego środowiska politycznego jest w ogóle ujawnienie oświadczeń majątkowych. A więc przedstawiamy projekt, kolejny projekt. Uważamy, że wynagrodzenia w spółkach Skarbu Państwa, szczególnie w spółkach medialnych, są zbyt wysokie. Uważamy, że należy je obniżyć.
Ale to, panie ministrze, wy rządziliście przez 8 lat, mogliście na to wpływać, na tę jawność.
Więc składamy, proszę bardzo, projekt.
Pani redaktor, pani...
Nie dostrzega hipokryzji, jak nie rządzicie, to składacie.
Jeżeli, proszę pani, jesteśmy w sytuacji takiej, w której spółki Skarbu Państwa zostały postawione w stan likwidacji, prawda?
Jedno.
Jedna? Nie, wszystkie. Proszę pani, ja wczoraj byłem w Polskim Radiu i pytałem likwidatora, jak on wyjaśni pewną sprzeczność logiczną, bo mówił mi, że jego celem jest odbudowa Polskiego Radia, a jest likwidatorem. Więc pytałem, a to tak się nazywa, to nic nie znaczy.
Tak się nazywa ten proces, panie redaktorze. To tak się nazywa, no tak jest w prawie.
To co, likwiduje Polskie Radio ten jegomość, czy też je odbudowuje, prawda?
Ja szanownej pani redaktor odpowiem na to pytanie.
Tu jest sprzeczność, więc nie otrzymałem odpowiedzi od tego pana, a więc pokazuję, że skoro władza obecna, pułkownik Sienkiewicz, jest w postępowaniu, a nie jest pułkownikiem Sienkiewiczem, dlatego że stosuje siłowe metody, przejmując media publiczne.
Dlaczego pan mówi pułkownik ciągle? Jest posłem, ministrem.
Gdyby były stosowane metody parlamentarne, tak jak należy, to bym nie określał tego jegomościa w ten sposób. A że stosuje siłowe metody, ja jeszcze raz to powiem. O 3:00 nad ranem byłem w Polskiej Agencji Prasowej. Weszło kilkunastu jegomościów, silnych ludzi, tak, silnych ludzi, postawnych ludzi. To jest siłowe wejście do Polskiej Agencji Prasowej, prawda? Ten pan był ministrem spraw wewnętrznych i administracji, mówię o pułkowniku Sienkiewiczu, w roku 2014, kiedy siłowo wchodzono gdzie? Do tygodnika Wprost. No więc mamy do czynienia z tymi metodami. To są dla mnie bolszewickie metody. To są metody takie, jakie są stosowane w Rosji czy na Białorusi. Przeciwko temu protestuję.
Ja odpowiem pani na to pytanie, ponieważ za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości wprowadziliśmy cały pakiet rozwiązań antykorupcyjnych, chociażby pakiet pana Pawła Kukiza. Zwiększyliśmy jawność działania sfery i samorządowej, i publicznej, to po pierwsze. A po drugie odpowiem teraz pani na pytanie. To jest bardziej pytanie między innymi do redakcji TVN. Redakcja TVN ani razu po ujawnieniu oświadczenia majątkowego premiera Donalda Tuska nie zadała ważnego pytania. Gdzie jest 8,5 miliona złotych, które Donald Tusk zarobił w Brukseli, skoro nie ma go w jego oświadczeniu majątkowym? Jest profesjonalnie oświadczenie majątkowe Donalda Tuska wyczyszczone. Stąd ten bardzo innowacyjny autorski pomysł polegający na konieczności ujawnienia przez osoby obejmujące na przykład funkcję prezesa Rady Ministrów swoich dochodów z ostatnich 10 lat ze źródeł zagranicznych wraz również z listą darowizn i przysporzeń majątkowych. Gdyby redakcja szanowna TVN-u dopytywała się o takie rzeczy, była pełna po prostu jawność. My chcemy państwu pomóc w tym, aby była pełna transparentność. Pełna jawność majątkowa, jestem przekonany, że to wszystkich połączy. I polityków wszystkich opcji. Prawo i Sprawiedliwość zawsze było na czele rozwiązań antykorupcyjnych i projawnościowych i ufam, że żaden polityk nie zagłosuje przeciwko wnioskowi formalnemu, który zgłosi pan przewodniczący Mariusz Błaszczak o to, żeby ten projekt ustawy procedować już na najbliższym posiedzeniu Sejmu. Pełna jawność oświadczeń majątkowych polityków, członków zarządów władz, pracowników wszystkich spółek, również tych na przykład w Warszawie, w Lublinie.
Ale czy będzie również dotyczyło
Wszystkich. Wszystkich, którzy będą po prostu sprawować funkcję, wszystkich będzie dotyczyło, wszystko, nie, prawo nie może działać wstecz, natomiast dotyczy wszystkich, którzy sprawują po prostu funkcję.
Panie ministrze, prawo może działać wstecz.
Jesteśmy za pełną jawnością. Ja jestem za pełną jawnością i takie rozwiązanie złożę. Nie pamiętam, żeby w ciągu 20 lat Platforma Obywatelska takie rozwiązanie złożyła dotyczące jawności oświadczeń majątkowych czy działań antykorupcyjnych. Proszę mnie poprawić, jeżeli się w tej sprawie mylę, ale nigdy takiego rozwiązania nie złożyli.
Panie ministrze, pan...
W polskiej przestrzeni publicznej, jeżeli można, panie przewodniczący, dowództwo informuje o zdarzeniu, pan pisze chwilę później o jakimś embargu informacyjnym. Dlaczego?
Chwilę wcześniej miałem informację od żołnierzy, że coś się stało. W związku z tym, po tym, kiedy sprawdziłem z kilku źródeł, że coś się stało, opublikowałem wpis, a teraz kolejny wpis zadaję publicznie pytania, co się wydarzyło, dlaczego nie zadziałała obrona przeciwlotnicza i przeciwrakietowa. Na razie nie słyszę odpowiedzi na te pytania. Minister Obrony Narodowej jest zobowiązany, żeby takich odpowiedzi udzielić. To państwo mnie pytaliście w tych sprawach, kiedy sam byłem ministrem obrony narodowej, a więc oczekuję, że będziecie pytać obecnego ministra obrony narodowej o to, co się wydarzyło.
No i pan odpowiadał, pan.
Ja przypomnę, że to ja odbudowałem system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej, który nie istniał. Warszawa nie była broniona, a więc doprowadziłem do tego, że mamy już na wyposażeniu Wojska Polskiego zarówno system Patriot, jak i system Narew, który wykorzystuje brytyjskie rakiety CAMM, więc zadaję pytanie, dlaczego ten obiekt nie został zestrzelony przez system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej.
Czy jeżeli ten obiekt został zestrzelony, to może ta obudowa, o której pan mówi, nie nastąpiła w sposób właściwy, może nie działa.
Ale gdy był... Nie działa.
Proszę pana, system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej Warszawy rozpadł się i za czasów Donalda Tuska go nie było. Po prostu go nie było. To moje działania jako ministra obrony narodowej doprowadziły do tego, że mamy baterię Patriot i mamy także system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej krótkiego zasięgu Narew. Więc w związku z tym zadaję pytanie, dlaczego ten obiekt nie został zestrzelony?
Panie ministrze, ale gdy był Przewodów, to my się dowiedzieliśmy dopiero po czasie, że jest posiedzenie w BBN-ie i dopiero komunikat był późno w nocy, po posiedzeniu. A teraz wiemy, że został zidentyfikowany obiekt, że jest posiedzenie, no mamy wcześniej informację, a pan pyta, czy państwo działa.
A wiecie państwo, dlaczego nie został zestrzelony? Wiecie państwo, dlaczego nie został zestrzelony?
Ale ja pytam o politykę informacyjną teraz, nie o zestrzelenie.
A ja pytam o sytuację.
Wtedy pan nie wyszedł do nas i nie powiedział, Że będzie posiedzenie BBN.
A ja pytam o sytuację, o zdarzenie, jakie dziś miało miejsce.
Ja teraz wiem o ministra. A ja pytam o politykę informacyjną, kręciło mi się na temat.
No a ja panu odpowiadam, że ważniejsze jest wyjaśnienie tego zdarzenia, które miało miejsce. No i zadaję takie pytania publiczne.
Pana zdaniem, panie przewodniczący, z pana wiedzy wynika, jako byłego ministra obrony, że polskie systemy przeciwrakietowe i radary byłyby w stanie na terenie województwa lubelskiego zestrzelić każdy obiekt.
Ja
Przed chwilą pan to powiedział.
nie będę spekulował. Ja nie będę spekulował. Na takie pytanie odpowie minister obrony narodowej.
Stawia pan pytanie, dlaczego nie został obiekt zestrzelony.
Przynajmniej
Pana zdaniem ma polskie wojsko, mogę dokończyć?
to zabrania mi pan stawiania pytań?
Pana zdaniem, z pana wiedzy jako byłego ministra obrony wynika, że polskie wojsko ma możliwości zestrzelenia tego obiektu.
Nie. To jest pana interpretacja. To jest pana interpretacja.
Pytanie.
Nie, no to pan interpretację tu przedstawił.
Pytam, czy polskie wojsko ma takie zdolności, pana zdaniem?
To ja zadaję pytanie i mam do tego prawo. Jestem posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, zadaję pytanie.
Jest pan także byłym ministrem obrony, więc ja pytam, czy na...
A pytanie tak, no i mówię panu, jakie osiągnięcia mam w dziedzinie odtworzenia nieistniejącego wcześniej systemu obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. To są niewątpliwe osiągnięcia. Proszę to sprawdzić, czy był system Patriot wcześniej, zanim ja objąłem urząd ministra obrony narodowej, czy go nie było.
Natomiast pan nie chciał przyjąć baterii Patriot z Niemiec.
No proszę pana, to niech pan sobie odtworzy, jeżeli historycznie chce pan to wszystko analizować, to proszę zapytać byłego ministra Klicha, dziś senatora, dlaczego nie chciał donacji ze strony Niemiec systemu Patriot wiele lat wcześniej. To możemy tak historycznie rzeczywiście sprawy omawiać, ale sądzę, że ważniejsze jest to, co wydarzyło się dziś, wyjaśnienie tego, co dziś się wydarzyło. Odpowiedź na takie pytania powinna paść ze strony ministra obrony narodowej. Ja nie będę spekulował.
Niewątpliwie.
A więc ja zadaję pytanie.
A według pana wiedzy powinny były zestrzelić czy nie?
Ja zadaję pytanie, nie naciągnie mnie pan na spekulację.
A dlaczego ta rakieta,
Nie
Nie, ale to pan mówi o swoich
która spadła do lasu pod
naciągnie mnie pan na
sukcesach.
Bydgoszczą, nie
spekulację.
Biorąc pod uwagę pana sukcesy w
została wtedy zestrzelona, skoro mamy
Nie naciągnie mnie pan na spekulację.
odbudowie systemu przeciwrakietowego, polskie wojsko ma zdolności, żeby zestrzelić ten obiekt.
Ja zadaję pytanie. Ja zadaję pytanie, na takie pytanie powinien udzielić odpowiedzi minister obrony narodowej.
A ta rakieta, która spadła do lasu koło Bydgoszczy, nie została zestrzelona.
To też jest dyskusja natury historycznej.
Dlaczego? No ale był pan ministrem wtedy akurat.
To też jest dyskusja natury historycznej. Jest protokół Najwyższej Izby Kontroli w tej sprawie, jest wiele dokumentów. To jest dyskusja, która ma charakter historyczny.
No tak, ale pan dzisiaj zadaje pytanie, dlaczego ta rakieta nie została zestrzelona, a my pytamy o tą sprzed pół roku.
Sądzę, państwu zależy na debacie historycznej. Proszę bardzo, czy sygnał TVP Historia został wyłączony, czy działa?
Ale teraz wnikamy po tematach, panie
Jeśli nie, no mówię państwu, że państwo no, unikacie starań uzyskania odpowiedzi na to, co wydarzyło się.
Nie, dzwonimy do ministerstwa od rana, proszę pana.
No to dobrze, no to i co? Jaka jest odpowiedź?
Czekamy na posiedzenie BBN-u u prezydenta.
A świetnie, no to bardzo się cieszę. Ja też czekam na informację.
To pan użył sformułowania, że dlaczego rakieta, czy to, co Nie zostało zestrzelone, więc pytamy.
Czy to nie jest zasadne pytanie?
Tak, oczywiście.
No więc stawiam, ja jeszcze raz powtarzam, ja nie będę spekulował.
Pytanie, czy mamy takie zdolności po pana rządach.
Stawiam takie pytanie i sądzę, że każdy obywatel, nie tylko poseł, ma prawo do takiego pytania, zadania takiego
Ale pan, panie ministrze, pan był dosyć długo ministrem obrony narodowej.
Szanowni
pytania.
Pan nie może powiedzieć, czy mamy zdolności do zestrzelenia każdej rakiety przy tak zmasowanym ataku Rosjan na Ukrainę, czy nie mamy?
Państwo,
Jeszcze raz mówię Państwu, że w sytuacji, w której niezidentyfikowany obiekt wleciał na terytorium naszego kraju, nie oczekujcie ode mnie postawy takiej, że będę się wdawał w spekulacje.
Jako Polska.
Ja zadaję pytanie, na takie pytanie powinien odpowiedzieć jak najszybciej minister obrony narodowej.
Panie Premierze, ja mam jeszcze jedno pytanie w innej sprawie, w sprawie posłów, czy byłych posłów, zależy jak kto to postrzega, Wąsika i Kamińskiego.
dziękujemy uprzejmie.
Nie odebrali wczoraj postanowienia marszałka, chociaż było im wręczane. Prawdopodobnie 4 stycznia będzie postanowienie marszałka opublikowane w Monitorze Polskim. Rozumiem, że uznacie wtedy państwo, że Kamiński z Wąsikiem są byłymi posłami.
Panowie ministrowie Kamiński i Wąsik, jeżeli trafią do więzienia, będą więźniami politycznymi. To jest sytuacja, która wcześniej, przed 89 rokiem miała wielokrotnie miejsce, po 89 roku po raz pierwszy. Jeżeli tak się zdarzy, to będą więźniowie polityczni. Przypomnę, że pan prezydent Andrzej Duda podtrzymuje swoją opinię, swoją decyzję, która jest prerogatywą, konstytucyjną prerogatywą prezydenta Rzeczypospolitej o ułaskawieniu obu panów. Więc cała reszta, no to jest jedno wielkie nadużycie.
Ale ja pytam o mandat, nie o więzienie.
Ale przecież pan doskonale całą historię zna. I wie pan, że koalicja 13 grudnia zapowiada likwidację Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Ja to odczytuję w ten sposób, że koalicja 13 grudnia z korupcją walczyć nie będzie, a dąży do tego, żeby ukarać policjantów, czyli ministrów Kamińskiego i Wąsika za to, że z korupcją walczyli. To jest tym razem moja interpretacja.
Ale to sąd wydał wyrok. To sąd wydał wyrok.
Do interpretacji tego rodzaju mam prawo, a więc ją przedstawiłem.
Wczoraj na komisji zostało osobiście wręczone im to postanowienie o wygaszeniu mandatów przez pracownika biura marszałka Hołowni. Oni zobaczyli i odmówili przyjęcia tego pisma, więc w takim razie...
A mogą...
To dla mnie nie ulega wątpliwości, że marszałek Hołownia zagłosuje za rozwiązaniem Centralnego Biura Antykorupcyjnego, skoro tak zachowują się jego pracownicy. Mniemam, że na jego polecenie.
Ale pytam o to, że dostali osobiście to postanowienie mimo Nadal byli na tej komisji. Dlaczego pani Branicka?
Uważam, że wielką hańbą będzie to, jeżeli tak się wydarzy, że w III Rzeczypospolitej będą więźniowie polityczni. To będzie wielka hańba.
A sądzi pan, że prezydent Duda zdecyduje się na ułaskawienie ponowne?
Proszę o to pytać Kancelarię Prezydenta Rzeczypospolitej. Pan prezydent, słuchałem uważnie opinii pana prezydenta, wypowiadał się w ten sposób, że jest to prerogatywa i rzeczywiście jest to prerogatywa prezydenta Rzeczypospolitej. Ułaskawienie zostało już wydane. Dziękuję.
Dziękujemy Państwu serdecznie.
Dziękuję.